Hej, cześć, siemano, witajcie, ja jestem Kamil i dzisiaj pokażę wam nową aktualizację na Snapchacie. Wczoraj wyszedł nowy update na Snapa, przynajmniej jak ja to teraz nagrywam, to było to wczoraj. Nie wiem, jak to jest, jeśli wy to oglądacie, no ale nieważne. I dodali mapę, już wam to pokazuję. Wejdźmy sobie na Snapa. O, jak widzicie, jesteśmy teraz na ekranie. Tutaj możemy, wiecie, przybliżać, przejść, nie wiem, lewo, prawo i nic nie ma tutaj jakiegoś nadzwyczajnego. Natomiast dodali nowy update. Uwaga, i robimy tak teraz. Tak jakbyście chcieli kogoś uszczypnąć, tak zróbcie po ekranie, uwaga. I zobaczcie, załadowała nam się mapa. I na tej mapie można zobaczyć znajomych w danej chwili, gdzie są. Zobaczcie na przykład tutaj jakaś dziewczyna jest w samochodzie, czyli po prostu jedzie. Teraz, jak podłączycie do telefonu słuchawki, to pokażą wam się na Bitmoji, na waszej postaci, też właśnie słuchawki z takimi nutkami dookoła. Pokażę wam, bo dzisiaj jak jechałem do szkoły, to właśnie takie miałem. Oprócz tej mapy i znajomych, na których można sobie na przykład kliknąć i, nie wiem, kliknijmy sobie na przykład na kogoś. O. No i jak widzicie, jest tutaj osoba, tam pokazują się jej snapy. Była 41 minut temu dostępna. Bo mapa aktualizuje się dopiero wtedy, gdy wejdziecie na snapa, czyli na przykład jeśli ja teraz jestem na snapie, to inni znajomi widzą, gdzie ja jestem, moją daną lokalizację właśnie teraz. Bo jeśli wyjdę i na przykład wejdę za 2 godziny i pojadę do Warszawy, no to oni dalej będą mieć tą lokalizację starą sprzed wejścia na snapa. Możemy sobie również pooglądać snapy z różnych miast, takie anonimowe snapy. Na przykład kliknijmy sobie teraz na Warszawę. No, po Wiśle, ładne niebo dzisiaj nad Warszawą. To są snapy anonimowe, od ludzi po prostu, którzy dodali. I żeby dodać tam snapa, jak klikacie dodaj do My Story, to tam jest jeszcze Our Story. Zaraz wam to pokażę, zobaczcie. Wejdźmy sobie, zróbmy jakiekolwiek zdjęcie teraz. O, nie wiem, dodajmy jakiś filtr. Klikacie dodaj do My Story i nie dodacie albo do My Story i jest jeszcze do Our Story. Our Story to jest po prostu właśnie to, żeby inni ludzie również to widzieli. Więc przejdźmy sobie jeszcze raz do mapy. Szczypniecie ekran i pokazuje wam się mapa. Lecz jak widzicie, ja na swoim Bitmoji mam taką ikonę duszka. I jeśli sobie włączycie ikonę duszka, to nikt was nie widzi. Znikacie po prostu z mapy. Zaraz wam to pokażę, jak to zrobić, no bo nie każdy z was na pewno chce, żebyście byli śledzeni przez innych. W prawym górnym rogu macie taką zębatkę. Jak w nią klikniecie, to jak zobaczycie, mamy tutaj teraz włączony tryb duszka. Gdy jest włączony, znajomi nie widzą twojej lokalizacji. Teraz sobie ją wyłączymy i możemy pokazać moją lokalizację albo moim znajomym, no albo wybrać znajomych, którym ja chcę udostępnić moją lokalizację. Czyli na przykład, nie wiem, dwóm osobom tylko, albo coś podobnego. Przejdźmy sobie teraz na widok całego świata, jak widzicie. O, mamy tutaj różne eventy, na przykład Tokyo Disneyland. Zobaczmy sobie snapy z Tokyo Disneyland. No, zobaczcie.
To po prostu ludzie, którzy dodali do Our Story i po prostu tak dużo ludzi tam dodawało, że się utworzyło wydarzenie Tokyo Disneyland. Bo jeśli na przykład kilkaset ludzi albo kilkadziesiąt osób doda snapy z tej samej lokalizacji, no to po prostu tworzy się wtedy takie wielkie wydarzenie. Jak widzicie, mamy też tutaj takie czerwone pole i to są po prostu nasilenia dodawania snapów. Zobaczcie, z Paryża i właśnie ten Solidays na przykład utworzyli ludzie. No i można sobie obejrzeć. No, tak widzicie, Paryż, Francja. Ktoś tutaj coś ponagrywał fajnego. Spójrzcie też po prawej stronie na taki paseczek. Jeśli go przybliżamy, to taka ikonka obok naszej tej zmienia się. Na przykład tutaj mamy teraz widok z rakiety. Teraz z satelity. Teraz z samolotu. Z helikoptera. Z widoku ptaka. Z widoku pszczoły. No i z widoku nogi, tak jakbyśmy szli. Czyli jest to, no nie wiem, tam może pół metra. No i to w zasadzie wszystko w tym update'cie. Jeśli wam się podobał film i wam pomogłem zrozumieć nowy update, no to zostawcie łapę w górę, dajcie subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych takich filmów, na przykład z różnych update'ów, vlogów i tak dalej, bo również nagrywam vlogi. No i możecie mnie dodać również na Snapa. Tutaj teraz macie wyświetlony mój snapkod, możecie sobie najechać swoją kamerą na ten kod, no i wam się zeskanuje i mnie dodacie. No albo po prostu dodajcie mnie po nazwie, czyli geartop, G E A R T O P. No i dobra, jeszcze raz, jeśli wam się podobało, to zostawcie łapę w górę i zostawcie subskrypcję. Cześć, trzymajcie się, ju!